Siemanko, z tej strony Frytek, witam was na kanale Patrolixa. Dzisiaj na kanale Patrolixa, na komputerze Patrolixa, ale bez Patrolixa. Patrolix obiad tam je, a dzisiaj ja sobie nie jakoś długi, krótki film nagrywam z pociągów, więc bierzemy od razu pociąg nasz i będziemy gdzieś i jedziemy sobie tutaj musimy tylko wyznaczyć, jedziemy na airport. No dobra, więc ruszamy. Więc my ruszamy naszym ulubionym pociągiem. To jest nasz ulubiony, bo prawie zawsze nim jeździmy. I no najlepszy jest. O nie, on ruszył i teraz ja zjeżdżam, on mi wjedzie we mnie. No czemu tu angielski jest? Czemu tu jest angielski? Bo jesteś. Dobra, jedziemy na prosto. Nie! O nie, no i miałem jechać ten. Dobra, lecimy szybko. Przejedziemy przez niego, on jakoś wolno jedzie, więc... No i już jesteśmy. Prawo. No prawo! Nie lubię tej gry. <laughs> Dobra, pierwsza stacja, ja już się... To jest... A, dobra, więc już się zatrzymujemy. Znaczy mamy tam do końca tego. Nie no, musimy trochę podciągnąć. Trochę podjechać. Ale tak gdzieś do tam. I się zatrzymamy. Tu mam door, door, otwar, open door, opening door, to betal.
Ej, dajcie znać w komentarzach, czy może jakby, czy zbieracie karty Top Class, czy zbieracie karty Panini Top Class 2023? Piszcie, mogę się wymienić. A ty co tam, PATROLIX?
Granat.
A, granacik. Dobra.
Ale jak ty chcesz się wymienić po pierwsze?
Nie wiem. Nie wiem, jak chcę się wymienić, ale napiszcie, czy zbieracie. Czy zbieracie. Bo ja zbieram, mam bardzo dużo kart. Powtórek dużo bardzo, więc.
To mnie może kilka razy powtórek.
A ty nie zbierasz, PATROLIX.
<laughs>
<laughs> No. Więc my ruszamy na kolejną stację. A jaka jest Nie, my leć...
A po tej stacji to może towarowe, co? Czy nie?
Nie. Nie, gdzie ja jadę? Bulford? Nie. Sunny Springs? Coal Springs? Tak, na Coal Springs.
A dlaczego ty się dajesz po angielsku? A żeby no te stacje mieć, tak?
Nie, nie wiem, jak to się stało, ale...
A, bo ty robisz w ustawieniach coś.
Na Bulford. Bulford. A, na Bulford! Mason. Bulford. Szybko. Na Bulford. Bulford. Pociąg! O, na szczęście obok mnie przyjechał. Patrolololo, patrolu. No nie, czerwone mi się zrobiło, ale to już przejadę. Już przejadę na czerwone.
Kamil! Nie.
Kamil Nowak.
Nowak, bo ja chciałem o ciebie powiedzieć. Ja, no i...
Mogłem, ja miałem tam jechać.
Czemu? No, chciałeś?
Nie, dobra, jadę na Bulford.
Tak, teraz na wolno. Idzie. A tak, no to by tam by, no by naokoło by pojechałeś, no bo to jest taki tor, żeby naokoło jechać.
Tak. O, czekaj.
A, bo jest głos, czekaj. Potrzebuję chwilkę. Ej, ale ty tutaj uminąłeś ten głos. Głos. Głosu nie ma.
No nie ma.
No sorry, ale...
Dobra. A nie, zielone! Zatrzymaj się. Nie, czerwone!
Ale nie. Ale ty przejechałeś na zielonym. A on na czerwonym. A wagon to już tam na czerwonym jedzie. Dobra. Dobra, czekaj, czy zaraz będzie? Tak. Jest teraz, tylko trzeba...
Dobra, jest idealna głośność.
To jest na tył. No nie ścisz, no bo ciebie słychać nie będzie.
A.
Dobra. I teraz spróbuj, czy będzie dobrze.
Dobra, git chat.
O.
Dobra. Daj na chwilę myszkę.
Czemu PATROLIX? Lolix, PATROLIX, Lolix.
No. Stacja, hamuj.
A!
Wolfa.
Bulfart! To jest.
No, tak.
Dobra, nie jadę na nią.
Nie, nie, coś ma.
Zmieniamy kierunek.
A tam ostatnie wagony tam nie dojadą.
Dobra, Coal Springs. Tak, Coal Springs?
A nie chcesz na dół do zielone?
You are here. Dobra. Airport. Do airportu lecimy.
A czerwone!
Zagapiłem się.
A czemu ty tam no nie pojedziesz no na stację Wybrzeże?
Na airport. Airport, czekaj, nie airport.
A czemu ty na...
Dobra, na airport lecimy.
To jest na lotnisko. A na lotnisku już nie ma drogi no podwrotnej.
Bolfart. Coal Springs. Dobra, na Coal Springs.
Dobra.
Co?
To, o, dobra. A możemy też w tym odcinku zrobić towarowe, jak chcecie, co?
Towarowe takie nudne.
A mi właśnie, ja lubię towarowe.
Dobra, to...
Przejechałeś.
Ale zawsze zechcę.
No wiem, też tak miałem.
Dobra, no to... No.
No.
Podłącz mi patrol.
Ludu. Ty podłącz Fryto. Fryto musi komp no podłączyć, a ja tu będę gadał.
To samo jedzie.
A no, a to samo jedzie, ja wiem o tym. No, a czy Frytek już przypominał wam o zostawieniu łapki w górę i suba?
Nie, nie.
No, to ja wam przypomniałem, no. No i właśnie. Bo Frytek wam nie przypomniał, ale mam nadzieję, no że wam już no nie trzeba przypominać, tylko wydajecie łapki w górę i suby, no. A teraz będzie Frytek grał, co?
PATROLIX podłączyć. Nie wiem. O.
To podłącz to lepiej.
Dobra, podłączyłem.
To poka to. Dobra. Działa?
Działa.
Dobra. Teraz daję mikrofon. O, ja też mikrofon oddaję Frytkowi. Jest.
Dobra, i lecimy. PATROLIX, a ty już obiadek zjadłeś?
No.
<gasps> Gdzie ja jestem?
Przykro. Na wybrzeże. Nie, nie wiem.
No nie, źle pojechałem!
Na Glendę teraz powiem.
A nie, Coal Springs. Na Gardenę! Dobra, szybko! Na Gardenę jadę.
A czemu? A wiesz co znaczy to? A SID, patrz.
Co?
To.
Map?
Tutaj. To SID to jest wybrzeże.
Wiem. Lecimy na Garden.
To jest stacja na wybrzeżu, no.
Na Garden. Za niedługo będziemy.
A czemu tam pisze site?
Gdzie?
Site. Na jej mapie. Side na końcu site. Klub Sidecast?
Do Sidy.
<laughs> Czyli to jest klub.
Dobra, lecimy zaraz.
Czyli to jest w Turcji chyba.
Dobra. Dobra, my zaraz już będziemy powoli hamować. Tak.
Ale ja już no, już tam.
Ticket.
O, jedzie idealnie. A czemu ty teraz jedziesz? No hamuj! Szybko, to musisz mieć minus 100. Żeby tam się jeszcze jakkolwiek zahamować. To ma stację, żeby tam jakkolwiek zahamować. Nie! No dawaj mi no S cały czas.
No trzymaj już.